Cześć, dzień dobry, witajcie we wtorek o poranku. Laptopa mam już otworzonego i powiem wam tak szczerze, nie jest zbyt brudny. Tutaj troszeczkę na radiatorze, przy wentylatorze się tam coś zebrało, więc to sobie odkurzymy. No ale skoro już otworzony, no to pastę można wymienić, czyli tutaj odkręcę sobie ten radiator heat tape'em i to zrobimy, bo no warto przeczyścić. Laptop chyba pójdzie do dalszej odsprzedaży, więc tutaj dobrze byłoby wymienić tę pastę. No ona już tutaj się troszeczkę zniszczyła, no trochę kurzu tutaj jest, także to niedużo, no ale to, co tutaj jest, to zdejmijmy. Dobra, ja sobie to przeczyszczę, nie będę na wizji tutaj w sumie tego tarł, a zresztą dużo nie ma. Także kawa na stole jest. <laughs> Można by zaśpiewać, niczego mi nie brakuje. <laughs> Także procesor już mamy wyczyszczony. Sobie trochę to do góry tutaj podniosę. Tam czekamy, pamiętacie, na klapę. A tutaj kolejny komputer. I mam tam jeszcze jeden komputer, dwa telefony. I tutaj od klientki mam wziąć ponownie komputer, w którym tam ten touchpad nie działał. Wartałoby to zrobić, ponieważ ja oddałem klientce, bo on się uspokoił, ale zaznaczyłem, że gdyby tam się coś ponownie działo i on jednak był uszkodzony i na to wychodzi, że jest uszkodzony, no to poprosiłem, żeby przyniosła, umówiłem się z nią i ona dostarczy tego laptopa i tam zrobimy co trzeba, żeby było dobrze. Także co? Życzę Wam miłego dnia, miłego wstawania, smacznej kawusi, a ja zabieram się za nakładanie pasty i składam komputer, odkładam. No i do następnej pracy. Ahoj!